Który dzisiaj jest dzień? A no tak, dzisiaj jest już poniedziałek. No niestety muszę jechać do pracy. Drzwi zamknę na klucz i pojadę moim autem do pracy. A po pracy może jakieś zakupki. Dobra. Zaparkowane. Cześć, Jonesy.
Witaj.
Dobra, no to pracuję.
Zebranie.
Zebranie? O co chodzi?
Szef odchodzi, będzie teraz szefowa.
Nowy szef? Szefowa? Już się nie mogę doczekać. Kto to będzie? A już wiadomo kto?
Na razie nie, poinformujemy panią e-mailem.
Dobrze. No to ja w takim razie czekam na e-maila.
Dobra, no to wracajcie do pracy.
Okej, no to wracam do pracy. No i jestem ciekawa, kto będzie tym nowym szefem. Dobra, po pracy pojadę sobie może na jakieś zakupy. Dobra. To jeszcze sobie wezmę koszyk i mogę już iść. Dobra. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakaś najnowsza gazeta. Jakieś słodycze. No może tutaj. Ach, chipsy.
Proszę nie dobijać wózkiem.
Dobrze, dobrze, już nie będę. Aha, dobra, jabłka, banany. O, tort. Mój ulubiony. Jakaś ryba. No, rybę też mogę wziąć. Aj. Dobrze, ja poproszę te zakupy.
Razem będzie 15.
Dobrze, już płacę.
Proszę bardzo. Do widzenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Aj. Dobra. Zakupy mam w siatce. To sprawdzę jeszcze może, ile mam paliwa. Dobra, a więc mam mało paliwa, więc jadę sobie zatankować. A, plan filmowy. Kiedyś będę aktorką. Dobra, zatankowane. I teraz udam się jeszcze do kina, bo jest tam teraz, właśnie nowy film, który właśnie był kręcony tutaj. The Final Reckoning. A teraz właśnie nagrywają drugą część, więc już się nie mogę doczekać drugiej. A teraz sprawdzę jeszcze, jak wypadła pierwsza. Dzień dobry. Ja poproszę jeden bilet zwykły na film The Final Reckoning.
Razem będzie 20 zł.
Dobrze, już daję. Proszę bardzo.
Dziękuję i miłego seansu.
Dziękuję. Dobra, to uwaga, oglądam. Ogólnie film był świetny, bardzo mi się podobał i naprawdę się już nie mogę doczekać drugiej części. A na razie to muszę pojadę już sobie do domu i sprawdzę, czy już piszą, kto jest nowym szefem firmy. Zupełnie nie wiem, kto to może być. Może to ktoś, kto mieszka w tym domu takim. A może ktoś, kto mieszka w tamtym domu, a może mój sąsiad? W ogóle, kto jest moim sąsiadem? Nie znam go. Więc tutaj sobie zaparkuję. Dobra, a więc pójdę sobie teraz umyć ręce. Ok, i teraz sprawdzę, kto jest tym nowym szefem. Uwaga, jest to Puma Lynx. Ciekawe. Tej osoby nie znam. Mam nadzieję, że jest miła, bo to chyba jest najważniejsze. I co? Powoli już zachodzi słońce. Jeszcze sobie pójdę podlać moją truskawkę, którą ostatnio kupiłam i posadziłam. Uwaga. Jest! Wow! Witaj, mała! To jest świetne.